Wyobraź sobie, że idziesz na zwykły targ staroci, pełen starych mebli, zardzewiałych narzędzi i przedmiotów, które dawno straciły wartość. A teraz pomyśl. W jednym z takich miejsc trafiasz na coś, co na pierwszy rzut oka wygląda jak nic nieznacząca drewniana skrzynka. Ale to, co kryje w środku, nie tylko wywołuje dreszcze, ale też zmienia życie całej rodziny. I właśnie taka historia przydarzyła się pewnemu chłopcu, którego decyzja, by zapłacić parę złotych za zakurzone pudełko, okazała się początkiem największej tajemnicy jego życia. To była sobota. Targ staroci w małym miasteczku tętnił życiem. Ludzie przeglądali półki pełne starych książek, porcelany i zegarów, a handlarze przekrzykiwali się, zachęcając do zakupów. W tłumie przechadzał się dziesięcioletni chłopiec, Kuba. Nie szukał niczego konkretnego. Lubił po prostu grzebać w starych rzeczach, marząc, że pewnego dnia znajdzie coś niezwykłego, jak prawdziwy poszukiwacz skarbów. I właśnie wtedy zobaczył je, niewielkie, drewniane pudełko stojące na krańcu stoiska, częściowo przykryte szmatką. Kuba podszedł bliżej. Pudełko było stare, ręcznie rzeźbione z ciemnego drewna. Miało metalowy zamek, ale był już pordzewiały i kruchy. Sprzedawca spojrzał na chłopca i powiedział dziwnym tonem: Tego lepiej nie kupuj, to tylko stary grat. Ale oczy Kuby zaświeciły się z ciekawości. Dlaczego sprzedawca miałby odradzać kupno? Czy to tylko chwyt, żeby podbić cenę, a może naprawdę kryło się w tym coś więcej? Chłopiec namówił ojca, by kupił pudełko. Zapłacili kilka złotych i wrócili do domu, nie wiedząc jeszcze, że właśnie zaczęła się historia, która wstrząśnie całą ich rodziną. Po powrocie Kuba nie mógł usiedzieć spokojnie. Od razu zaniósł pudełko do swojego pokoju i położył je na biurku. Przyglądał się zdobieniom. Dziwne symbole, przypominające jakieś starożytne znaki, były wyrzeźbione w drewnie. Nie wyglądały jak coś typowego. Pewnie to jakieś stare runy albo coś takiego, mruknął ojciec, wzruszając ramionami. Ale Kuba wiedział, że to nie jest zwykły przedmiot. Kiedy w końcu udało mu się odłamać rdzewiejący zamek, pudełko otworzyło się z cichym trzaskiem. I wtedy w pokoju zrobiło się dziwnie zimno. W środku nie było tego, czego się spodziewali. Żadnych monet, żadnych starych zdjęć, żadnych listów. Było coś innego. Coś, co nie pasowało do tego świata. Kuba zajrzał do środka i zamarł. Na jego twarzy pojawił się wyraz szoku, a ojciec, który stał obok, tylko wyszeptał: Boże, to niemożliwe! Kuba trzymał w dłoniach wieko pudełka, a jego serce biło jak szalone. W środku leżał przedmiot, którego absolutnie nikt by się nie spodziewał. Była to stara, porcelanowa laleczka, ale nie taka zwyczajna. Jej oczy wyglądały zbyt realistycznie, jakby obserwowały każdy ruch. A twarz, mimo że uśmiechnięta, sprawiała wrażenie złowrogiej.
To tylko zabawka? Spytał ojciec, chociaż w jego głosie nie było pewności. Kiedy Kuba podniósł lalkę, nagle wszystkie światła w pokoju zamigotały. Przez chwilę zapadła ciemność, a chłopiec poczuł, jak lalka w jego dłoniach poruszyła głową. Tata! Ona się ruszyła! Krzyknął. To niemożliwe! To tylko twoje wrażenie! Próbował uspokajać ojciec, choć sam był blady jak ściana. Ale to nie był koniec. Pod lalką znajdował się mały, złożony na czworo papier. Wyglądał na bardzo stary, pożółkły i kruchy. Kuba ostrożnie go rozwinął. Na kartce drżącym pismem zapisano kilka zdań. Ktokolwiek to znajdzie, proszę odłóż tę lalkę na miejsce. Nie pozwól jej zostać w twoim domu. Ona nie jest tym, czym się wydaje. Podpisu nie było. Ojciec próbował odebrać lalkę Kubie, ale chłopiec uparcie ją trzymał. To tylko straszenie. Pewnie ktoś chciał zrobić kawałek tego wieczoru, kiedy rodzina szykowała się do snu. Dziwne rzeczy zaczęły dziać się w całym domu. Drzwi same skrzypiały, telewizor włączał się bez pilota, a lalka, którą zostawili na biurku, nagle znalazła się na środku podłogi. Kuba przysiągł, że jej głowa odwróciła się w stronę jego łóżka. Noc była niespokojna. Ojciec w końcu wstał i postanowił zamknąć lalkę z powrotem w pudełku. Ale kiedy otworzył pokrywę, pudełko było puste. Lalka zniknęła, a w środku pojawił się kolejny kawałek papieru. Tym razem słowa były jeszcze bardziej niepokojące. Nie da się mnie zatrzymać. Ja już tu jestem, ojciec zbladł. Kuba, musimy się stąd wynosić. Kuba tej nocy nie zmrużył oka. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, miał wrażenie, że ktoś stoi przy jego łóżku. W końcu zasnął, ale jego sen zamienił się w koszmar. Śniło mu się, że lalka siedzi na krześle w rogu pokoju i mówi cichym, skrzypiącym głosem: Nie powinniście mnie budzić! Kuba obudził się z krzykiem. Ale najgorsze było to, że lalka naprawdę siedziała na krześle. Ojciec zabrał lalkę i wyniósł ją na strych. Koniec z tym, to tylko zabawka, ale dość już mamy strachu. Zamknął klapę, zadowolony, że sprawa zakończona. Ale kilka godzin później usłyszeli trzask. Kiedy pobiegli do pokoju Kuby, lalka siedziała na jego łóżku. Na jej policzku pojawiła się cienka rysa. Jakby uśmiechała się szerzej. Anna, mama chłopca, postanowiła przyjrzeć się pudełku raz jeszcze i znalazła coś, czego wcześniej nie zauważyli. W dnie była ukryta podwójna ścianka. Po jej wyjęciu zobaczyli mały, zakurzony dzienniczek. Na pierwszej stronie widniało imię: Helena 1943. Zapiski były krótkie, pełne strachu. Ukrywamy się. Oni przyszli po nas. Tata powiedział, że lalka nas ochroni. Ale lalka zaczęła szeptać w nocy.
Mama mówi, że to zły znak. Rodzice spojrzeli na siebie przerażeni. W tym momencie w domu zgasły wszystkie światła. Okna zatrzęsły się od silnego wiatru, choć na zewnątrz panowała cisza. Kuba usłyszał szept tuż obok ucha. Zostań ze mną! Kiedy odwrócił głowę, lalka leżała tuż obok niego na poduszce. Jej oczy, które wcześniej były szklane, teraz wyglądały jak prawdziwe, pełne łez i gniewu. Ojciec chwycił lalkę i próbował wyrzucić ją przez okno, ale szyba nie pękła. Zamiast tego na szkle pojawiły się wyryte od środka litery „Nie uciekniecie”. Rodzina wpadła w panikę. Anna krzyknęła: To nie jest zwykła lalka! To coś więcej! To coś, co nie powinno istnieć! Po tym, jak okno nie pękło, a na szybie pojawiły się słowa „Nie uciekniecie”, rodzina zrozumiała, że nie są już tylko świadkami, są częścią historii. Anna otworzyła dzienniczek i zaczęła czytać kolejne strony. Opis mówił o małej dziewczynce, Helenie, która żyła podczas wojny. Jej ojciec był znachorem, wierzył w magię i rytuały ochronne. Aby ocalić córkę, przeniósł jej duszę do lalki, gdy zbliżało się niebezpieczeństwo. Ale coś poszło nie tak. Dusza dziecka utknęła, a lalka stała się naczyniem pełnym gniewu i strachu. Kiedy Anna skończyła czytać, lalka poruszyła się sama. Z jej ust wydobył się cichy głos. Pomóżcie mi. Nie chcę tu być. Na chwilę w oczach rodziny pojawiła się nadzieja. Może to nie demon, ale dziecko, które od dziesięcioleci prosi o pomoc. Jednak zaraz potem lalka krzyknęła przerażającym tonem. Ale nie wypuścicie mnie nigdy! Ściany domu zatrzęsły się tak, że z sufitu posypał się tynk. Ojciec złapał pudełko, w które lalka była zamknięta. To jedyne miejsce, które ją trzyma! Krzyknął. Rodzina wbiegła na podwórko, a Max, pies sąsiadów, który zawsze kręcił się w pobliżu, zaczął ujadać jak oszalały, wyczuwając zło. Ojciec rozpalił ognisko. Anna trzymała dzienniczek, Kuba, samą lalkę, która szarpała się w jego dłoniach jak żywa. Mamo, ona, ona płacze! Krzyknął chłopiec. I rzeczywiście, z oczu lalki płynęły łzy. Anna przytuliła Kubę i powiedziała: To nie jest dziecko. To tylko echo. Nie możemy dać się oszukać. Razem wrzucili dzienniczek i lalkę do ognia. Wtedy rozległ się krzyk. Najpierw dziewczynki, potem setki głosów, jakby całe pokolenia więźniów wyły z rozpaczy. Płomienie strzeliły wysoko, niebo na chwilę zrobiło się czerwone, a wszystkie okna w okolicznych domach zatrzęsły się jednocześnie. A potem Cisza. Kiedy ogień dogasał, lalka była już tylko kupką popiołu. Ale na ziemi został jeden, nietknięty fragment dzienniczka. Na ostatniej stronie widniały słowa napisane dziecięcą ręką. Jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie uwolniliście. Ale pamiętajcie, pudełko zawsze znajdzie kogoś nowego. Anna spojrzała na ojca i Kubę. To się nigdy nie skończy, wyszeptała. I tak kończy się ta historia. Historia chłopca, który otworzył zwyczajne pudełko z targu staroci i uwolnił coś, czego nikt nie chciał spotkać. Czy lalka naprawdę była uwięzioną duszą? Czy może tylko przeklętym przedmiotem, stworzonym z ludzkiego strachu? Jedno jest pewne. Czasem w starych przedmiotach kryje się więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał.